Siemano, witajcie, z tej strony Filipowski. Dzisiaj nie nagrywamy żadnego Robloxa, tylko reakcja na Willa, na Willa filmy. I wybieramy Will część trzecia. Zostawcie suba dla Willa, żeby miał osiem subów, lub nawet tysiąc, więc zaczynamy. Czekajcie minutę. Teraz widzicie całej, więc zaczynamy.
Siemanko, z tej strony Will. Dzisiaj jesteśmy w Theme Park Tycoon dwa w drugiej części, bo nie patrzę tam na YouTube'a za dużo i dajemy,
Widzowie,
no bo byłem dwie minuty temu w grze, dajemy se tu do, do parku mojego chcę iść.
mi się wydaje, widzowie, że ja tu na filmie był, byłem.
Musimy teraz tu parking rozbudować, widzowie, musimy parking rozbudować.
Ja, ja na tym filmie byłem, widzowie.
Więc szukamy parking.
Więc słuchajcie Willa teraz.
O Boże. Szybciej. Parking by się przydał. Tylko nie wiem, jak go zrobić.
Widzowie, tak, ja też nie wiem, jak zrobić parking w tej grze, ale może, może jak zostawicie jedną łapkę pod tym filmem, to nagrywamy z tej gry.
Nie no, no tak to się nie da. Dobra, zrobimy taki podstawowy.
To będzie film kolejny z tej gry. Może z Willem.
Taki podstawowy parking. Musimy zrobić taki podstawowy przynajmniej. Musimy zrobić jakiś parking. No i tu coś musimy wyłożyć. Tylko nie wiem co. No dobra, zrobimy inaczej. Nie no, no, co tu się odwala? Dobra, będzie taki parking, no. I przy parkingu będzie coś do jedzenia, no nie?
Widzowie, dajcie, dajcie lajka pod tym filmiem Willa.
Popcorn. Nie no, nie na parkingu. Tu będą se auta wjeżdżały. A zrobimy popcorn. Popcorn będziemy
Widzowie, widzowie, Will by mógł zrobić tu, gdzie jest ta trawa. Tutaj wam pokażę myszką, tu by mógł zrobić popcorn lub tu. Ale to, to nie moja sprawa, więc zaczynamy oglądać.
robić tu.
To też dobry pomysł, widzowie, jakby tu zrobił.
Dobra, jest. Ten już kupuje. Przecież widzowie, wiecie co najlepsze? Widzicie, widzowie, co ja robię? Wiecie, że tak to się robi?
Widzicie, co widzowie, widzicie, co Will robi? To jest fajne, bo ja też takie coś mam, ale mam milion świetników obok każdego i milion latarni, żeby wszędzie było jasno. Tak jest moi, możecie zobaczyć w następnym odcinku.
Dobra, nie będziemy na to patrzeć, widzowie. Muszę coś zobaczyć koło ustawień. Widzowie.
Czekajcie, widzowie, coś wam pokażę.
Nie.
Jak to mój wy- wyłączy, widzicie? Tam jest mój na- tam jest moja nazwa. Czyli ja dołączyłem tam do gry. Wiedziałem, że dobry film wygrałem. Wybrałem i tu wy czasu nie widzicie, ale będę wam mówił, co ja piszę.
Nie. Nie. Nie no, nie będziemy tu patrzeć. A jakbym sprzedał cały... Widzowie, wiecie kto dołączył? Filipowski.
Will, Will właśnie, widzowie, o mnie gada, że dołączyłem. Ale ja to zauważyłem wcześniej.
Tylko nie on. Nie, nie on.
Widzowie, co on do mnie gada?
To nie jego. Jak to on ma zero osób? Tak, to jego. Siemano. Zapewne go nie słychać, bo z nim nie rozmawiam.
Widzowie, tak, ja z Willem wtedy nie rozmawiałem, ale, ale to ten film był dawno nagrany, dlatego wyglądam inaczej. Ale możecie mm, teraz oglądać dalej.
Yy...
Ja nie pamiętam, widzowie, co tam się działo, bo ja tego nie nagrywałem.
Boże, za moim oknem tak piczy.
Sprzedaję cały park. Muszę sprzedać.
Will, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, Will. Musisz to zamknąć, Will. Widzowie, w następnym odcinku
Muszę to pozamykać wszystko.
wiecie, co ja tam napisałem?
W ogóle park muszę zamknąć.
Czy nagrywam? Czy nagrywasz? Tak napisałem teraz na czacie.
I on ma sto jedenaście osób. Muszę park zamknąć.
Tak napisałem teraz na czacie. Czekajcie, widzowie, bo tam się tu ktoś tłucze. Ale dajemy dalej.
Closed.
Widzowie, tam się to tłuki, to u Willa, u Willa, nie u mnie.
To nie park twój.
Ja tam stoję, widzowie.
Co ty myślisz, że ja za tobą będę biegł? Wychodźcie z parku. Wychodźcie wszyscy.
Wszyscy uciekają z Willa parku, widzicie to?
Wy w ogóle wiecie, że park jest zamknięty?
Wszyscy uciekają.
No, wychodzicie. Proszę wyjść stąd, bo już jest zamknięty park.
Zostało Willowi tylko siedem, pięć osób.
To muszę wszystko posprzedawać.
Trzy osoby zostały Willowi.
Dobra, sprzedajemy.
Nie, nie zrobisz tego, Will. Ej, za chwilę się chyba kończy odcinek. Za dwie minuty się kończy odcinek, czy za, za trzy. Za trzy.
Dobra, sprzedajemy wszystko. Przynajmniej zarobimy trochę na kolejne rzeczy.
Widzowie, w tej grze jak się coś sprzedaje, to za mniejszą cenę i Will chyba tego nie wie. Patrzcie, jak się Will na was patrzy. Czy zostawiliście suba z dzwonkiem u niego? Zostawcie lajka pod filmem i pod wszystkimi filmami Willa i u mnie. Dobra, zaczynamy dalej.
Musimy mu odpisać.
Wiecie co teraz? Ja, nagry- ja naprawdę wcześniej napisałem nagrywasz, a on opisał te, on odpisał teraz tak.
Dobra, niszczymy tu te góry. Widzowie, tego się nie da zniszczyć, jak tego...
Widzowie, ja też mam taką górę w środku parku i tego się nie da zniszczyć.
Nie! <laughs>
Ja napisałem teraz siema widzowie.
Musi być zamknięte,
Ja napisałem teraz widzowie. Siema widzowie, napisałem teraz na czacie Willa.
aha.
Tam wszystko piszę na czacie, tylko jak ja to nagrywam, to nie widać.
Filip napisał siema widzowie.
Ja tam napisałem też Willa. Tylko tego nie zobaczył chyba. Widzowie, dajemy lajka. Kliknąłem lajka i teraz milion razy lajka i tyle.
Musimy tu wszystko sprzedać.
Widzowie, Will dwa K mi wszystko sprzedaje.
Nam się nic już tu nie przyda. Przyna- przynajmniej sobie zarobimy. Yeah. Czemu za oknem ciągle piczy?
Widzowie, nie wiem.
Muszę do niego napisać co fajnego. A tu co, fotel? Myślałem, że fotel do siedzenia.
Widzowie, to tak wyglądało.
Boże, muszę wszystko posprzedawać. Ile tu będzie hajsu?
Widzowie, Will ma tylko trzynaście tysięcy na razie. A ja miałem wtedy dwadzieścia jeden.
A ten to się może wkradać?
Ej, widzowie, czekajcie. Widzicie? Tam jestem ja. To jestem ja. Widzicie? To byłem chyba ja. Ja tam idę do niego, Will. Do Willa idę. Ja napisałem teraz nagrywasz. Ja za chwilę kończyłem. Will za dziewięć sekund kończy i...
Widzowie, papa.
No. To to papa. W następnym filmie. Papa.